Na relację zaprasza agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.
Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed meczem 21. kolejki PKO Ekstraklasy Radomiak Radom Raków Częstochowa. Z nami jest szkoleniowiec Zielonych Dariusz Banasik. Panie trenerze, tradycyjnie poproszę o kilka słów przed tym meczem, jak nastroje w drużynie, jak sytuacja kadrowa.
Dzień dobry, witam Państwa. No zacznę od tego, że na pewno szykuje nam się bardzo, bardzo fajny mecz, fajne widowisko. Wydaje mi się, że przyjeżdża drużyna, która no na pewno tutaj postawi dosyć mocne warunki nam i zespół, który będzie chciał na pewno tutaj powalczyć o punkty. Natomiast wydaje mi się, że my jesteśmy dobrze do tego meczu przygotowani. Będziemy chcieli zagrać odważnie, będziemy chcieli wykorzystać swoje atuty i gdzieś błędy przeciwnika i na pewno będziemy grali o to, żeby po prostu zgarnąć 3 punkty, bo to nas w tej chwili najbardziej interesuje. Jeżeli chodzi o sytuację w drużynie, no tak powiem szczerze, że taka no nie jest taka do końca jasna, bo wiemy, że przede wszystkim tak, jesteśmy na etapie finalizowania niektórych zawodników. Z tego, co mogę Państwu powiedzieć, to prawdopodobnie z tej czwórki dwójka będzie potwierdzona, dwójka prawdopodobnie jeszcze nie, ale już nie chciałbym zdradzać, którzy to będą zawodnicy, bo nie będę przeciwnikowi ułatwiał. No i też mamy lekkie infekcje na tą chwilę, no też nie wiadomo, czy jeden z napastników naszych będzie grał. Chodzi tutaj o Mauridesa, bo jest po prostu stan przeziębiony i jeżeli by się okazało, że ten zawodnik nie wyjdzie, to też możliwe, że nawet zmienimy ustawienie i albo zagramy jednym napastnikiem, albo jeszcze jedną niespodziankę, którą mamy przyszykowaną, ale to nie będę, mówię, przeciwnikom tutaj ułatwiał po prostu pola manewru, tym bardziej, że wiem, że przeciwnicy na obozie za nami strasznie jeździli, wszystkie sparingi obserwowali, wiedzą, że zagramy w takim ustawieniu, także wydaje mi się, że mogą tutaj trafić na pewne zaskoczenie z naszej strony.
Dziękuję trenerze i zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, ci zawodnicy, którzy są powoli ogłaszani, to już jest koniec zakupów, czy jeszcze szykują się jakieś kolejne wzmocnienia po tych, jak już wszystkich ogłosimy, no bo wiadomo, że tam jeszcze dwóch w kolejce czeka.
No pytanie bardziej do zarządu, do prezesów, tak? Ja ewentualnie mogę powiedzieć, jak to w drużynie. No cieszę się, że coraz więcej tych zawodników do nas przychodzi. Tak jak powiedziałem na ostatniej konferencji po meczu, że będziemy się spodziewali dwóch zawodników. W tej chwili no praktycznie można powiedzieć, że czterech do nas dołączy. Jeszcze mam okienko transferowe otwarte do końca lutego i myślę, że może pojawić się sytuacja, że ktoś z zawodników jeszcze przyjdzie, ale też pewnie pojawi się sytuacja, że któryś z zawodników też może odejść od nas. Także to, że przychodzą jedni zawodnicy, to też oznacza oczywiście dla niektórych, że może też zabraknąć miejsca i będziemy z niektórymi rozmawiali, że na zasadzie wypożyczenia bądź no, grania po prostu w innym zespole.
Wiem, że trener oglądał mecz Rakowa Częstochowa, nawet kamery to pokazały, więc zapytam, co trener podpatrzył w Częstochowie, jak trener oceni to spotkanie Rakowa?
Ja patrzyłem na Wisłę Kraków. No nie, żartuję oczywiście. <laughs> Oczywiście żartuję, na Wisłę nie patrzyłem. Oczywiście patrzyłem na Raków. No powiem tak, wydaje mi się, że ten zespół ma słabe punkty. Ma przede wszystkim o tych dobrych, dobrych punktach, o tym nie, wszyscy wiedzą, tak, jak Raków gra, jakim gra ustawieniu. Natomiast ja się przede wszystkim skupiłem na tym, co możemy i gdzie, jak zaskoczyć przeciwnika i myślę, że też zmiana ustawienia nam w tym pomoże. Ale tak jak mówię, nie chcę tutaj zdradzać pewnych rzeczy. Z zawodnikami ćwiczymy pewne warianty i będziemy na pewno mieli dwa, trzy warianty przygotowane na ten mecz i myślę, że któryś z nich na pewno się gdzieś sprawdzi. Ale tak jak mówię, no, lubię jeździć na mecze, obserwować tak, no nie z fotelu, jak to się mówi, tylko na żywo i patrzeć na takie niuanse, nawet na zachowanie ławki, trenerów, na zawodników rozgrywających się, to wszystko widać i myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu.
Zapytam jeszcze o Marcusa Abrahama, bo wielu kibiców pyta o ten transfer. Jest on ciekawy, budzi zainteresowanie. Jakby trener opisał tego zawodnika, co przykuło pana uwagę przy tym transferze?
Znaczy, no na pewno to jest wartościowy zawodnik, no czy będzie wartościowy, to się okaże, tak? Ja nie chciałbym opinii w tej chwili wydawać na temat tych piłkarzy, którzy przyszli, bo też nie do końca wiemy, na jakim oni są etapie przygotowań. Ja muszę ich wkomponować w drużynę, muszę zobaczyć. Na pewno to są wszystko, ta czwórka to są wartościowi zawodnicy, niektórzy doświadczeni, niektórzy młodzi i tak do tego podeszliśmy. Natomiast weryfikacją zawsze będzie mecz o stawkę, mecz ligowy. Już mieliśmy zawodników, którzy bardzo dobrze wyglądali na treningach, potem się gdzieś nie sprawdzali albo nie byli skuteczni, mieli słabe liczby. No to jest na pewno dobry transfer, który musi, ale musi się obronić, tak? Musi się obronić liczbami, jeżeli chodzi przede wszystkim o ofensywę naszą.
Maciej Kwiatkowski, trener Marek Papszun wczoraj na przedmeczowej konferencji z Radomiakiem wspomniał, że drużyna Radomiaka jest takim zespołem, który gra schematycznie, jest bardzo łatwo go rozpracować. Czy właśnie odpowiadając na te słowa, no wiadomo, że wynik odpowie, ale czy trener ma w zanadrzu jakąś niespodziankę przygotowaną właśnie na mecz z Rakowem?
Znaczy ja bym tak odpowiedział, jeżeli nas bardzo łatwo jest rozpracować, to proszę zapytać te 12 meczy, które nie przegraliśmy, że ci przeciwnicy nas jakoś nie mogą rozpracować, bo ja powiem tak, wszystkim wydaje się, że gramy no, schematycznie podobnie, natomiast no, nikt z nami nie może wygrać, także uważam, że nie jest nas wcale łatwo rozpracować. Uważam, że bardzo trudno i dlatego też zmienimy ustawienie specjalnie na ten mecz, także żeby zaskoczyć też trenera Papszuna.
No właśnie, wracając tutaj do pytania zadanego przez Szymona, był trener w Częstochowie, tam również było kilka niespodzianek w składzie. Nie zagrał między innymi od początku Ivi Lopez. Czy trener spodziewa się, że tutaj też w Radomiu nie zagra ten zawodnik?
No powiem szczerze, że zastanawiamy się, natomiast wiem, że to jest dobry zawodnik, ale ja myślę, że zespół zagra w podobnym ustawieniu przede wszystkim i w podobnym składzie jak z wygranym meczu ostatnim, bo jeżeli coś dobrze funkcjonuje, to to się nie zmienia. Ale z drugiej strony aż tak bardzo nie przywiązujemy wagi do nazwisk, tak? Bardziej do tego właśnie jak gra zespół, jak buduje akcje, jak broni się i to są najważniejsze rzeczy. A czy to Ivi Lopez zagra, czy inny zawodnik, to mi się wydaje, że my na to wpływu nie mamy, także na tym się nie zastanawiamy.
Na koniec, trenerze, 6 zawodników będzie, można powiedzieć, takim cenzurowanym. Mimo wszystko będzie trener uczulał ich, żeby odkładali nogi w jakichś takich newralgicznych momentach boiska, czy gramy na całość po prostu?
No nie, to tak jak w ostatnim meczu, gramy na całość, jeżeli któryś zawodnik wypadnie, nie robimy z tego problemu. Mieliśmy taki problem przed, można powiedzieć, ostatnim meczem, a żaden z zawodników nie dostał kartki, także mamy wszystkich do dyspozycji. I też ciekawa sytuacja, taka warta odnotowania, że nasz środkowy obrońca Mateusz Cichocki no, w 19. kolejce łapie dopiero pierwszą żółtą kartkę. To też pokazuje, że my nie jesteśmy ostro, brutalnie grającym zespołem, no bo ja nie przypominam sobie, żebym prowadził zespół, w którym środkowi obrońcy no do 20. kolejki nie mają kartek, także tutaj mówimy o Mateuszu, tak? Także mi się wydaje, że nie będziemy w ogóle na to patrzeć. Jeżeli ktoś dostanie, to wtedy będziemy się ewentualnie zastanawiać co do następnego meczu, a już w następnym meczu na pewno będzie więcej tych zawodników potwierdzonych, także będziemy mieli większe pole manewru.
Fundek łyżwa dnia, pamiętaj, że ta nasza zwycięska passa to właśnie od Rakowa się zaczęła. Te 12 meczów.
No dobrze, teraz trzeba wygrać i ją podtrzymać, tak? No także myślę, że po to wychodzimy na boisko. Powiem tak, no my nie boimy się przeciwnika. Chcemy wykorzystać atut własnego boiska, poderwać tutaj kibiców, będziemy grali otwarty futbol i tu już nie jeden zespół się przekonał, jak trudno się gra w Radomiu.
Panie trenerze, zapytam jeszcze, bo trener był na meczu w Częstochowie, analityk Rakowa był na meczu w Radomiu. Co mógł podpatrzeć?
To mógł podpowiedzieć trenerowi Markowi Papszunowi.
No to już... No na pewno patrzył pewnie na pewne niuanse, tak, bo my nie zmieniamy składu od wielu spotkań i to nie jest jakby zagadką, jak gramy, tak. Natomiast tutaj, jeżeli są jakieś urazy, jeżeli są jakieś przeziębienia, czy jakieś nowi zawodnicy dochodzą, no to też zespół z Częstochowy nie do końca może wiedzieć, w jakim my gramy personalnym ustawieniu, a tak jak mówię, mogą być na pewno zmiany, ale mamy ważniejsze rzeczy. Teraz musimy oczywiście przygotować się, jeszcze mamy jeden trening jak najlepiej do tego meczu i ja wierzę w to, że po prostu wyjdziemy zwycięsko z tej bitwy właśnie z Rakowem.
Panie trenerze, zapytam jeszcze o Daniela Łukasika. Wczoraj pan trener długo rozmawiał. Z tego co wiem, to Daniel wczoraj trenował po południu. Jak trener widzi, kiedy on może w kadrze meczowej się pojawić, względnie na parę minut dostać?
Jutro. <laughs> Pewnie jutro już się pojawi, bo jeżeli będzie zgłoszony, to myślę, że na pewno to jest taki zawodnik, którego nie będziemy pomijać, tylko będziemy starać się o to, żeby grał, żeby przynajmniej jeżeli nie grał, no to był w kadrze meczowej. Natomiast no,
A dyspozycja fizyczna.
zawodnik twierdzi, że dobra, natomiast ja muszę to też zobaczyć, tak? Myślę, że wczoraj trenował indywidualnie, bo po treningu dopiero przyjechał na obiad. Długo rozmawialiśmy na temat właśnie no, różnych rzeczy, tak? I znamy się już z dawnych lat, także wydaje mi się, że tutaj nie będzie problem z wkomponowaniem go do zespołu. Zresztą Daniel zna tutaj bardzo dobrze Cichego, zna Maćka Świdzikowskiego, także w szatni też będzie, mi się wydaje, szybko się zaaklimatyzuje. A jaka jest jego dyspozycja, tak jak mówię, wszystko weryfikują mecze i może się okazać, że jutro też swoją szansę dostanie.
Panie trenerze, na koniec też zapytam. <clears throat> Minimalnie pan przegrał z trenerem Papszunem o trenera roku w tygodniku Piłka Nożna. Może jutro by tak fajnie byłoby go ograć.
No fajnie, to nie ma wpływu, tak? Natomiast fajnie by było przede wszystkim wygrać, tak? Bo ja uważam, że Raków to jest bardzo dobry zespół, dobrze prowadzony od wielu, wielu już lat, też tą widać wyniki. Trochę nas tutaj Radomiaka porównują w pewnym sensie gdzieś tutaj właśnie, no właśnie, nie do Warty, z czego się cieszę bardzo, ale myślę, że na pewno satysfakcja będzie, jeżeli zdobędziemy 3 punkty.
Już nie do Warty teraz.
A wierzę w to i myślę, że zespół będzie miał taki przekaz, że gramy na maksa o 3 punkty.
Ja dziękuję.
Jeszcze jedną rzecz chciałem dopytać o sparring z ŁKS-em Łagów. Czy tam będziemy mogli się spodziewać wszystkich czterech nowych zawodników już w akcji?
Tak, po to ten sparring jest organizowany, żebyśmy przyjrzeli się tym zawodnikom, którzy nie grali albo nie zagrają i ewentualnie ci zawodnicy nowi, którzy przyjadą. No jest problem z jednym zawodnikiem, bo on praktycznie 2 dni będzie w podróży i dopiero po rozmowie ze mną, takiej indywidualnej, zdecydujemy, czy po prostu ten zawodnik zagra, czy jest na tyle, nie jest na tyle zmęczony, że może zagrać. Także to będzie dopiero decyzja przed samym meczem, ale myślę, że wszyscy zawodnicy będą grali w tym sparingu, którzy oczywiście nie zagrają w meczu z Rakowem.
No trenerze, tylko dopytalibyśmy o miejsce, bo różne są...
Jednia Letnisko, tak? Z tego co pamiętam, tak?
Nie no, bo było Struga...
Tak. Nie, także jest tam na pewno gramy, bo jest potwierdzone, że tam możemy zagrać, także wszystkich zapraszam. Nie zamykamy sparingu.
Nie, niedziela 11, trenerze, tak?
Tak, niedziela 11.
No to fajnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy za udział w briefingu.
Dziękuję.
Na relację zaprasza agencja kreatywna Makumedia. Kreatywność wspierana technologią.